Hejka wszystkim, ja nazywam Dzikimi, Jorwickimi, czy jakim tam było. Kupimy sobie prawdopodobnie jednego, którego sobie upatrzyłam i one są tutaj. Ten mi się nie podoba, tak szczerze, no nie jest dla mnie. Kolejny jest tutaj, ten mi się bardzo podoba i szczerze teraz nie wiem, czy sobie nie kupię tego zamiast tamtego, którego miałam zamiar sobie kupić. I jeszcze jest tutaj, chwila, tu. I tego też miałam <laughs> zamiar sobie kupić, bo jest, no śliczny jest. I jeszcze tu. Aha, super. No jedź, jedź. Jeszcze tutaj ten jest. Też mi się bardzo podoba, ale no nie aż tak, żebym go chciała kupić. Jeszcze był chyba jeden, taki niebieski. Chyba był jeszcze jeden taki czarno-niebieski, nie? A nie wiem, gdzie on jest. Tam go chyba nie ma, nie? O! Już tutaj ktoś ma konia tego z aplikacji. On mi się nie podoba. No tak szczerze, no nie podoba mi się. O, właśnie ten jest gdzieś. Tylko gdzie to nie wiem. Może bym doczytała w tym, bo mi się nigdzie indziej nie pokazuje to. Chyba że jestem ślepa po prostu. No tak, tutaj jest nowy koń. Nie wiem. Dobra, ale tak czy siak kupuję sobie tego jednego. Wybiorę dla niego imię, bo jeszcze... O, tu jest, dobra. Tutaj jest ten. I ten mi się też nie podoba. Więc kupuję sobie... Nie wiem, czy tego, czy tego. Ja zrobię <laughs> cięcie i jeszcze się namyślę. Okej, podjęłam decyzję, że kupuję sobie tego. Moim zdaniem on wygląda tak bardziej na takiego dzikiego konia norweskiego niż ten tutaj. On ma fajne tutaj właśnie wzorki, mi się bardzo jego podobają. Dlatego kupuję konia. Wybieram dla niego imię i zaraz się widzimy ponownie. Niestety, ale lepsze imię do niego nie pasuje. W sensie, no jak dla mnie, no to jest dosyć takie spoko imię jak do niego. Niektórym może się nie podobać, ale mi się tak to spodobało. <laughs> Więc kupuję tego konia.
Okej, kupiłam go. Serca nie poleciały. No więc ja teraz pojadę do stajni i zaraz się widzimy. Okej, jestem już w stajni i teraz on prawdopodobnie jest gdzieś tu. Tutaj jest ten mój poprzedni, a ten nowy jest... Jestem ślepa. <laughs> Poziom. I tutaj będzie. Teraz za którego go wziąć? Za niego. Dobra. Nie wiem, czy brać... Dobra, wezmę... Nie to, tylko tu. Wezmę sprzęt. I zaraz pójdziemy mu zmienić fryzurę. Kolejny koń do wytrenowania, nie? Ja mam mało koni wytrenowanych. Naprawdę bardzo mało wytrenowanych, bo tutaj jest niecała jedna strona. W sensie, no jedna strona cała jest. Bo tutaj mam jeszcze jednego konia, który jest wytrenowany i mam jeszcze jednego konia z 14 poziomem. I tak to jedna cała strona tak naprawdę. Czyli 3, 9, 3, 6, 9, 12, 15. No to mam 18 koni wytrenowanych. No to to nie jest dużo. Idziemy zmienić fryzurę. I teraz nie wiem, czy faktycznie mu zmienić na tą, bo ogólnie ta fryzura jest ładna, bardzo ładna, mi się bardzo podoba. Tylko że tutaj, jak ma tutaj te takie włosy dłuższe, to mi się nie podoba zakończenie tego tutaj, w tym miejscu. Nie wiem, czy widać moją myszkę, mam nadzieję, że włączyłam, żeby mi było widać myszkę. Tutaj jest jakby zakończenie tego, tej dłuższej takiej sierści i to mi się nie podoba. Ogólnie to fryzura jest bardzo ładna. Ogon też mi się bardzo podoba, taki jest, no faktycznie taki nietypowy dosyć, ale jednak chyba biorę tą. Tą. Mi się bardzo podoba. Jakby było jeszcze taka opcja, żeby mieć tą grzywę razem z tym ogonem od tej właśnie fryzury. Tak, żeby była opcja kolejna tutaj na przykład, by było ten ogon razem z tą grzywą, co nie? Ale biorę tą. Ta mi się chyba bardziej podoba.
Więc no, <laughs> mam kolejnego konia do wytrenowania. Jej. Super. Ale no, podoba mi się ten koń. Bardzo mi się podoba. No więc cóż, animację już tego konia pokazywałam. Więc nie będę tego kolejny raz pokazywać. I teraz lecę na lekcję, bo nagrywam to między lekcjami. Więc cóż, mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Wpadajcie na mojego TikToka. Nazwy macie oczywiście w opisie. Czy ty możesz ze mną nie łazić? Więc cóż, ja się z wami żegnam i cześć!